A co jeżeli powiedziałbym ci, że cierpienie to tak naprawdę tylko opór przed tym, co jest? Zazwyczaj płyniemy sobie przez to nasze życie z takimi różnymi przekonaniami o tym, w jaki sposób powinno wyglądać każde nasze doświadczenie. Gdy jedziemy do pracy, chcemy być na czas. Gdy jedziemy na wakacje, chcemy mieć dobrą pogodę. Gdy wkładamy w coś energię, to oczekujemy jej zwrotu. What's up? Spacer. W samych pragnieniach i oczekiwaniach nie ma nic złego, bo to tak naprawdę tylko kompasy, które nadają kierunek naszej energii. To przywiązanie do ich spełnienia oraz opór przed tym, co przyszło zamiast tego, co chcieliśmy, powoduje wzrost napięcia. Schemat wygląda następująco. Coś się wydarza, energia chce przez ciebie przepłynąć w postaci emocji, gniew, smutek, zazdrość i tak dalej. Ale ty myślisz sobie, nie, nie chcę tak się czuć. To nie może tak być, to nie mogło tak się wydarzyć.